Szczęść Boże, witajcie bardzo serdecznie. Trzecia niedziela Adwentu. Niedziela zwana niedzielą Gaudete, niedzielą radości. A jednocześnie niedziela trzynastego grudnia. Rocznica stanu wojennego. Bardzo trudnego i smutnego czasu dla Polaków. trzynastego grudnia, rocznica stanu, niedziela Gaudete. Trochę nam się tu poplątało tym razem. Jak tu się cieszyć, a jednocześnie świętować rocznicę, czy wspominać to, co trudnego wtedy się wydarzyło.
Witajcie, witamy Was bardzo serdecznie już za półmetkiem Adwentu. Rzeczywiście połączenie tej radości z tym wspomnieniem trudnych, bolesnych, tragicznych wydarzeń jest trudne. I trud połączenia radości z tragedią przywołuje nam w pamięci pewien obraz filmowy, pewien film. Nie będziemy teraz odnosić się do reżysera czy tytułów, w każdym razie chcielibyśmy przywołać pewien bardzo ważny, kluczowy epizod z tego filmu. Otóż jest małżeństwo bardzo pragnące stać się rodzicami, mają z tym kłopot, w końcu poczęło się dziecko. Urodziła się cudowna dziewczynka, kochana przez swoich rodziców nad życie córeczka, która w wieku lat ośmiu czy dziewięciu ginie nagle w wypadku samochodowym, bawiąc się gdzieś tam przed domem. Rodzice są załamani, upragnione dziecko, ukochane, cudowna rodzina i nagle wszystko pęka jak bańka mydlana.
Jedyne dziecko, to też trzeba powiedzieć, że
Jedyne dziecko, tak. Oddalają się od siebie, oddalają się od Pana Boga, mając mu za złe, że zabrał im dziecko. Są w coraz głębszym konflikcie wewnętrznym, konflikcie wiary, konflikcie małżeńskim. Jednak trwają na swój sposób w modlitwie, w takim, może w pretensji, ale w otwarciu na Pana Boga. I w pewnym momencie słyszą głos serca, głos pochodzący właśnie od Stwórcy, że nie przejmujcie się nią, jest ona ze mną, jest jej bardzo dobrze. A gdybyście się dowiedzieli wiele lat temu, że możecie wychowywać dziecko, ale poślę je wam tylko na osiem lat. Czy w takiej, czy wobec takiej wiedzy nie zdecydowalibyście się go przyjąć? Czy może jednak tak? To drgnienie serca zupełnie odmienia ich rzeczywistość. Wracają do siebie, wracają do, do, do Pana Boga.
do Pana Boga.
W ich małżeństwie poczęły się kolejne dzieci, są cudownym, ponownie cudownym, radosnym małżeństwem, pomimo tego, że na swoich ramionach dźwigają wielką tragedię.
Wprawdzie to tylko film, ale mówi nam o tej trudnym połączeniu, jednoczesnym smutku i radości.
Czym zatem jest radość? Jak definiują to no, różne mądre źródła? Sięgnęliśmy do słownika języka polskiego i co tam znajdujemy?
Znajdujemy tam takie sformułowanie, że radość jest to inaczej uczucie zadowolenia, jest to uczucie wesołości lub wesoły nastrój. Natomiast, no właśnie, czy, czy tylko na tym powinniśmy się zatrzymać, jeżeli chodzi o radość?
Jednak to chyba trochę za mało. Mimo tego, że mamy wielki szacunek do słownika języka polskiego, jego autorów, i jest to prawda, ale to w głębokim naszym przekonaniu nie jest cała prawda.
I jest to prawda, jeżeli chodzi o radość, tak.
Bo, bo radość to coś znacznie więcej. To, ta definicja jednak jest, śmiemy twierdzić, bardzo płytka.
Już Tomasz z Akwinu mówił o różnych sposobach na radość i bynajmniej nie była to tylko, nie były to sposoby na wesołkowatość, ale na głęboką radość. No i wśród tych sposobów na radość, czyli jak to nazywa też święty Tomasz z Akwinu, na różne sposoby walki ze smutkiem, jest tak zwane pięć dróg, pięć dróg radości. Po pierwsze,
Po pierwsze, sprawić sobie jakąś przyjemność. Nie krył, te, nie krył tego, że sprawienie sobie przyjemności to radość. Rzeczywiście tak jest. Myślę, że doświadczamy tego bardzo często, jeżeli sprawimy sobie jakąś przyjemność, jest nam radośnie, jest nam bardzo dobrze i przyjemnie. Kolejna droga.
tak, drugim sposobem Tomasza z Akwinu jest wypłakać się. Wypłakać, zobaczcie, wypłakanie, czyli takie oczyszczenie. Po tym wypłakaniu, oczyszczeniu, każdy z nas ma takie doświadczenie w życiu, że kiedy już się wypłacze, kiedy nastąpi ten moment, moglibyśmy powiedzieć, takiego katarzis, to jest ten też moment bardzo często takiego startu i czasami zwiększonej motywacji do działania, czasami innej interpretacji rzeczywistości, czasami dzięki temu łapiemy dystans do pewnych rzeczy i to wypłakanie się ma naprawdę głębokie znaczenie, jest drogą do radości, tak jest.
Jest drogą do radości. Jest trochę, nie trochę, jest bardzo dokładnie tak jak z tym, jak po burzy i jakiejś nawałnicy następuje na świecie spokój, słońce, ptaki ponownie zaczynają śpiewać, więc po to, żeby dostrzec tę piękną pogodę, po to, żeby dostrzec tę radość, trzeba się czasem wypłakać.
To wypłakanie jest połączone z trzecim sposobem Tomasza z Akwinu, bo wypłakać się można przy kimś.
Tak, trzecią drogą do radości, według Tomasza, świętego Tomasza z Akwinu, jest rozmowa z przyjacielem.
No i teraz właśnie przy tym przyjacielu możemy się też wypłakać, ale możemy też podzielić się swoimi troskami, możemy się podzielić swoimi radościami, możemy porozmawiać. Dzięki temu też możemy, znowu mówię o tym dystansie do, do pewnych rzeczy, bo być może, że jak porozmawiamy z tym przyjacielem, to on nam pokaże, zobacz, Może jednak spróbuj spojrzeć na tę sprawę inaczej.
A przede wszystkim myślę, że radość płynie z samego faktu bycia z przyjacielem, z tego, że jest przy nas. Celowo uciekamy od słowa posiadania przyjaciela, bo nie można posiadać drugiego człowieka, tak? Nie można posiadać dziecka, można je kochać, wychowywać, można być dla niego, ale jednak to przebywanie z przyjacielem już ono jest źródłem potężnej radości. Prawdziwym, z prawdziwym przyjacielem, czyli takim, który nas nie opuści i wtedy, kiedy jest nam bardzo wesoło, nie tylko radośnie, ale wtedy, kiedy trzeba nam ocierać łzy po policzkach. Czwarta droga,
Tak, o czwartym sposobie Tomasz z Akwinu mówi w ten sposób. Nie ma nic przyjemniejszego od kontemplowania prawdy. Kontemplowanie prawdy, kontemplacja prawdy.
czyli kontemplacja prawdy. A odwołując się teraz do innej świętej, czy do Teresy z Avila, czy do Edyty Stein, no jeżeli ktoś szuka prawdy, jakby nie było, znajdzie Pana Boga. Yy, czyli kontemplacja prawdy to kontemplacja Pana Boga, to kontemplacja pełni miłości. No chyba nic nie trzeba dopowiadać na uzasadnienie, że to rzeczywiście jest drogą radości. No i piąta droga, którą przywołuje święty Tomasz z Akwinu, to, i teraz uwaga, uwaga,
Piąty, tak, piąty sposób, coś dla ciała tym razem.
kąpiel i sen.
Kąpiel i sen, tak.
Czyli zaserwowanie sobie odpoczynku, ukojenia, prawda?
Tak, i jednocześnie też, jak często też mówimy w takim potocznym języku, że trzeba się przespać z problemem. I faktycznie, kiedy sen nastąpi, kiedy się wyśpimy, to z innej perspektywy już patrzymy na, na rzeczywistość. Wypoczęci i wyspani.
I jest nam wtedy radośnie.
Tak jest radośnie.
Radośnie. Jako osoby wierzące, jako ludzie wierzący w to, że Pan Bóg jest, Pan Bóg nas kocha, że przygotował dla nas wieczną radość, jesteśmy do tejże właśnie radości zobowiązani, ponieważ no co, śmierć została pokonana. Za chwilę będziemy świętować rocznicę urodziny Pana Jezusa, czyli przyszedł do nas w, w ciele bezbronnego noworodka. Wobec takich faktów, to są fakty, to nie jest to, że, że my tak wierzymy i dlatego tak jest. Po prostu my przyjmujemy to, co jest, tak? Wobec takich faktów, czy możemy nie być radośni? No byłoby to no, chyba prawie że bluźnierstwem.
Ta radość też bywa, tak jak już wcześniej powiedzieliśmy, trudna, chociażby w odniesieniu do tej trzeciej niedzieli, która jest jednocześnie rocznicą stanu wojennego. Podobnie było na placu Świętego Piotra swego czasu,
Tak, kto pamięta, ten w tym momencie doskonale sobie to przypomni, co zadziało się po dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem drugiego kwietnia dwa tysiące drugiego roku na placu Świętego Piotra, piątego, przepraszam, <laughs> drugiego kwietnia i stąd ta dwójka, w Rzymie.
dwa tysiące piątego. Tak.
Kiedy oznajmił, kiedy kardynał Ruini oznajmił światu, że Jan Paweł drugi wrócił do domu ojca, rozległy się brawa.
Nie było wtedy wesoło, było bardzo smutno, ale jednocześnie te brawa były wyrazem radości. Zaraz potem nastąpiły okrzyki Santo Subito, czy Subito Santo. Jeżeli ludzie krzyczą Subito Santo, to chyba nie dlatego, że są przygnębieni, tylko są radośni, są pełni wdzięczności za cudowny pontyfikat, za życie świętego, który, z którym spotkało się tak wielu na całym świecie. A zatem radość to uczucie między innymi wdzięczności. Wdzięczności, ale też wdzięczność to jest coś, co nas odsyła nieco wstecz, tak jakby, tak? Że wdzięczni jesteśmy za coś. Ale radość to również,
Radość to również nadzieja. Mamy nadzieję, że, tak? I my jako chrześcijanie tutaj podczas naszego ziemskiego bytowania mamy nadzieję na niebo. Mamy nadzieję na to, że no, pewnie część z nas w tym czyśćcu wyląduje, aczkolwiek na, mamy nadzieję na krótko, tak, jak to nasz przyjaciel zwykł mawiać, że, że on się modli o to, żeby prosto do nieba, bo czyściec mu nie służy.
na krótko mamy nadzieję,
Więc no,
w tym momencie bardzo, bardzo Cię, drogi przyjacielu, pozdrawiamy i, i przyjmujemy to również.
tak.
Myślę, że czyściec nam też chyba nie służy. Chcemy od razu szybciej tam, gdzie jest, gdzie jest radośnie.
Tak. Radość to nadzieja, ale radość to też wysiłek.
Ale zanim do tego wysiłku, myślę, że warto zwrócić uwagę na jeden taki akcencik językowy, bo skoro radość to nadzieja, jak mówimy o Maryi, która za dwa tygodnie, za niecałe dwa tygodnie, jak będziemy przeżywać Boże Narodzenie, urodzi Pana Jezusa przy nadziei. Kobieta w stanie błogosławionym, ciężarna to tak brzmi tak trochę rzeczywiście ciężko.
Aczkolwiek w języku polskim też takie sformułowanie mamy.
Ale tak, ale mówimy, że jest przy nadziei, czyli przy radości.
To przy nadziei brzmi tak, przy nadziei.
Wspomniałeś, że radość to wysiłek i rzeczywiście, że czasami trzeba, no radość narodzin, tak?
Tak.
Radość narodzin to, to nie jest wesołe wydarzenie. Jak to żaden z nas facetów, że tak powiem, nigdy tego nie będzie wiedział. Amelia o tym mówi, że no tak, to nie swędzi. To jest, <laughs> to jest trudna, ciężka chwila, ale pełna radości. A zatem radość to wysiłek. Żył we Wrocławiu pewien bardzo radosny człowiek, doświadczony bardzo mocno przez życie, przez stan zdrowia, ale prawie nigdy nie okazujący swoim sposobem bycia, życia i zaangażowaniem w różne społeczne sprawy tego, że ma powody do tego, żeby nie być radosnym. I on powiedział, że radość to jest wysiłek, a zatem ja podejmuję ten wysiłek, żeby radować się życiem. Mówię tutaj o Bartku Skrzyńskim, którego z ziemi do nieba bardzo serdecznie pozdrawiamy, kłaniając się jego cudownej rodzinie, z którym miałem szczęście i tę radość pracować przez wiele lat. I, i ta myśl jest fundamentem tego, czym jest rzeczywiście radość. Radość to podjęcie wysiłku. Nie da się być rzeczywiście radosnym tylko i wyłącznie oglądając wesołe memy, słuchając wesołych dowcipów, oglądając komedię. Można być wesołym, ale żeby być radosnym, trzeba podjąć wysiłek.
No i część z Was podjęła ten wysiłek prawie już dziewięć miesięcy temu, dwudziestego piątego marca, kiedy to podejmowaliście, bo ja troszkę później, duchową adopcję. To też był i jest nadal trud, który już się prawie finalizuje, ale to też jest trud pilnowania tej codziennej modlitwy. To niejednokrotnie wysiłek pamięci, ale i też takiego skoncentrowania czasu, prawda, na, na modlitwie, na tym, na tym dziecku, które gdyby nie wy, byłoby zabite. A tak to jest uratowane.
Ja myślę, że nie jeden i nie jedna z, z nas, którzy, którzy trwamy w tej duchowej adopcji, doświadczyliśmy niejednokrotnie tego, jak zły próbuje nam przeszkodzić. Jak ta modlitwa czasami jest taka, no, ciężko się zebrać.
Albo czasami odwlekamy to, że za godzinę później.
Czyli jest, czyli jest to wysiłek. Ale zwróćcie uwagę na jedną rzecz.
Jest to wysiłek.
Dzieci, które były zagrożone aborcją, były zagrożone morderstwem, zabiciem w łonie swych matek, czyli te, którym szykowano wyrok śmierci, dzisiaj dzięki tej wytrwałej, pełnej wiary modlitwie, dzisiaj nie szykuje się im szafotu, dzisiaj szykuje się im kołyskę. One za dziesięć dni, mniej więcej, czy za dwanaście, urodzą się, przyjdą na świat, doświadczą miłości rodziców.
Tak, przyjdą na świat.
Czy nie jest to powód do radości wynikającej czy zbudowanej na tym wysiłku, na wysiłku modlitwy tych, którzy podjęli duchową adopcję, na wysiłku przede wszystkim ich rodziców, którzy z tego zagrożenia przeszli do miłości, do przyjęcia, do zaakceptowania. Nawet jeżeli te dzieci znajdą się w pewnym momencie w oknie życia, nawet jeżeli zostaną adoptowane, przyjdą na świat dlatego, że ktoś je pokochał.
Będą żyły. Tak, będą żyły. Radość, która wynika z podjęcia pewnego trudu, to też radość wynikająca z naszego rachunku sumienia. Rachunek sumienia też nie jest łatwy. Też niejednokrotnie jest tak, że mamy do niego pod górkę, że trudno się do niego zabrać. Ale jak już zrobimy, porządnie zrobimy ten rachunek sumienia, to nagle okazuje się, że wśród wielu naszych słabości odkrywamy też w tym, w tym rachunku sumienia też rzeczy, które jednak nam wyszły dobrze w życiu i z których naprawdę mamy, um, możemy się cieszyć, możemy się radować, że w pewnych przestrzeniach udało nam się coś poprawić. Jasne, że w wielu rzeczach jeszcze się potykamy, upadamy. Natomiast ten rachunek sumienia, on też wiąże się z radością i też jest wysiłkiem. Wcale niełatwo to zrobić.
Choćby radość z tego, że dzisiaj po raz kolejny się obudziliśmy, że został nam podarowany kolejny dzień życia, nie po to, żeby go spędzić, ale żeby go przeżyć, żeby wycisnąć z niego maksimum radości i dobra. To jest nasze zadanie. Winniśmy być za to Panu Bogu wdzięczni i, i z radością ten dzień podsumowywać i wypełniać kolejny.
Tak, radość to bycie. O tym byciu, byciu obecnym już niejednokrotnie mówiliśmy.
I to bycie faktycznie, bycie radosnym i przeżywanie tego dna, tego dnia, a nie spędzanie dnia, tak jak Dominik powiedział, wiąże się też z taką naszą być może słabością pewną językową, że my niejednokrotnie mówimy, że gdybym, gdybym miała, gdybym zrobił, to bym i, i gdybamy, zamiast tak naprawdę zrobić albo powiedzieć, tego nie zrobię, to zrobię, zdecydowałam, podjęłam, podjąłem decyzję. A zatem to bycie obecnym, bycie faktycznie, przeżywanie, to jest niezwykle ważne.
Przeżywanie tego, co jest tu i teraz, a nie takie sięganie, że a kiedyś to za naszych czasów, to teraz nie ma się z czego cieszyć. Jest się z czego cieszyć.
Tak, i, i
Bycie radosnym to bycie obecnym i wdzięcznym.
każdy z nas ma, ma te powody do radości. Kiedy mówimy o radości, kiedy mówimy o łasce, Alicja Lenczewska w swoich rozmowach z Panem Jezusem,
Dla tych, którzy jeszcze nie znają, to niezwykła polska mistyczka Alicja Lenczewska. Warto sięgnąć do jej pism.
tak, szczecińska nauczycielka, z jej widzenia, takie w rozmowy z Panem Jezusem, to był lat koniec osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku i są wydane książeczki Alicji Lenczewskiej Świadectwo, Dziennik duchowy chyba i, i później pouczenie. I tam właśnie Alicja Lenczewska dowiaduje się od Pana Jezusa, który, którego tam podpytuje, dlaczego to tak jest, że jedni bogaci, jedni biedni, jednym się coś wydarza, jedni chorują, a Pan Jezus mówi bardzo jednoznacznie. Wszystko, co cię spotyka, jest łaską. To, że ktoś jest bogaty, jest łaską. To, że ktoś jest biedny, jest łaską. Łaską jest zdrowie i łaską jest choroba. Bo każdy z tych, z tego wszystkiego, co nas spotyka w życiu, Pan Jezus ma jeden cel. Przybliżyć nas do siebie. I niezależnie od tego, co to jest, to należałoby to traktować po prostu jako łaskę.
A zatem, a zatem jeżeli jesteśmy obdarzeni tak wielką łaską, winniśmy być za to wdzięczni, a zatem radośni.
Przynajmniej tak Pan Jezus mówi do Lenczewskiej.
Kiedyś już prawie dwadzieścia lat temu, no mówmy jeszcze, że jeszcze kilkanaście.
Naście, kilkanaście.
Kilkanaście lat temu mieliśmy tą frajdę poprowadzić przez pewien czas, przez parę lat, taką niewielką szkółkę językową. Zdarzyło się w pewnym momencie tak, że mieliśmy w tej szkole pożar. Spaliła się cała weranda, kilka zastępów straży pożarnej, na szczęście nikomu nic się nie stało. No w każdym razie budynek był zniszczony, to było tuż przed, to było jeszcze w trakcie zapisów, czy nie, na początku roku szkolnego, więc nagle sparaliżowało nam to pracę.
Ale budynek był bardzo zniszczony. Tak.
No i rozpacz w kratkę, jak to się mówi, tak? Cóż począć, co zrobić? Trzeba się zabrać za remonty, a to już no, jesień, chłodno i cały czas jesteśmy w dobrej przyjaźni z, z, z naszymi przyjaciółmi i z dziełem, które prowadzą, czyli taki dom dla panów, którzy gdzieś w życiu stanęli na zakręcie, bo, czyli dla bezdomnych mężczyzn.
Oni, kiedy się dowiedzieli, że słuchajcie, u Amelii Dominika się spaliło, trzeba im pomóc. Rzucili wszystko, czym byli zajęci w tym domu socjalnym, gdzie mieszkają, po to, żeby pognać i pomóc.
Przez kilka tygodni to trwało.
Przez kilka tygodni, dzień w dzień, najpierw usuwali pogorzelisko, potem odbudowywaliśmy razem tę werandę, remontowaliśmy pomieszczenia.
Przyjeżdżali regularnie, pomagali nam.
Kiedy tego dnia, dnia pożaru, siedzieliśmy po południu na chwilę, złapiąc oddech przy kawie, usłyszeliśmy, że właśnie, że ci panowie, ci, którzy nic nie mają, ci bezdomni, ci z życiorysami tak poranionymi, połamanymi, że nie jeden sensacyjny film na tym by można było nakręcić, oni rzucili wszystko i, i ruszyli na pomoc tym, którzy, którym się coś wydarzyło. Mieliśmy wtedy bardzo zsynchronizowaną myśl, że dla takich chwil warto żyć. Więc ten pożar, ta katastrofa, <laughs> ta trudna chwila zaowocowała przeżyciem takiej wzruszającej radości, że no cały czas mamy to jako żywo w, przed oczami i w pamięci.
Trudna chwila, tak, trudny moment dla nas. Podobnie teraz, w czasach, w których żyjemy, wcale nie są łatwe. Nie jest nam łatwo, jest, jest trudno. Niektórzy z nas pożegnali się ze swoimi bliskimi, z przyjaciółmi, którzy w wyniku choroby zmarli. Nie jest to wcale łatwy czas. Natomiast i ta radość,
I cały czas chyba jeszcze w tym takim, w tej trwodze przed, przed tymi wszystkimi covidowymi sprawami jednak cały czas ciągle jesteśmy zanurzeni.
tak, cały czas w tym jesteśmy zanurzeni i, i ta radość jest trudna. Natomiast zachęcamy Was bardzo gorąco do tego, żeby spróbować dostrzec, co dobrego w tym czasie się wydarzyło. Pomimo tych, tak jak mówiliśmy, trudnych, czasami dramatycznych sytuacji, bardzo smutnych dla niektórych rodzin, to warto teraz właśnie w tą trzecią niedzielę Adwentu zatrzymać się na chwilę i zastanowić, co dobrego, z czego mogę zbudować tą radość. Być może ta radość jest trudna do zbudowania.
Może jest schowana, trzeba ją odkryć.
Może jest tak, trzeba ją odkryć, ale naprawdę warto nad tym chwilę refleksji poświęcić, bo jesteśmy przekonani, że każdy z nas coś tam w tym zanadrzu schował i coś dobrego, na pewno jakieś doświadczenie, doświadczenie z tego bardzo trudnego czasu ma. Jakieś radosne doświadczenie. Nie mówimy wesołkowate, ale radosne.
Zatem stawiając nam sobie nawzajem i wszystkim, którzy zechcieliście z nami spędzić te kilkanaście minut, to zadanie odszukania radości w trudnych chwilach, dzisiaj nie rozpoczęliśmy, ale podsumujmy tymi słowami, czy fragmentem tych słów, które dzisiaj Pan Jezus w swojej Ewangelii Janowej tym razem kieruje. Jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. I kilka wersów niżej. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Zwróćmy uwagę na takie dwa, dwie figury tutaj językowe. Pośród was stoi ten. Jest pośród nas Bóg, Zbawiciel. Stoi pośród nas. To jest radość. Prostuj, prostujcie Jego ścieżki, czyli odkrywajcie ten, tę radość Płynącą z wiary w Jego przyjście, Jego zmartwychwstanie i to, co nas czeka w przyszłości.
A zatem dobrej niedzieli, dobrego, dobrej refleksji w poszukiwaniu tych chwil radości, tych okruchów radości, które, które w ostatnim czasie, mam nadzieję, że każdemu z nas się wydarzyły. A tymczasem z Panem Bogiem i do usłyszenia, do zobaczenia.
Bądźcie radośni i obecni. Z Panem Bogiem.